No i rozpoczęliśmy wielki finał wielkiego turnieju w Poznaniu. Pierwszy serwuje Pavlo Kulabukhov. Maksiu Kłęk wywołał piętnaście zero po rosyjsku. Także tak jak mówiliśmy, zna wszystkie języki świata, począwszy od polskiego, na rosyjskim kończywszy poprzez angielski, francuski, włoski, hiszpański, niemiecki, poliglota. Bogdan Dzudzewicz. Piękne minięcie teraz Pavlo Kulabukhowa w tym wielkim finale. No, zobaczymy, który z zawodników zachował więcej sił. Bogdan do ćwierćfinału stracił tylko gema, natomiast później dwa ciężkie pojedynki zakończone super tiebreakami, w tym ten mecz z Oskarem, który przed chwilą oglądaliśmy. W pewnym momencie nawet Bogdan krzyknął, że nie mam już sił, ale widzimy, że jest zregenerowany. Pablo miał nieco więcej czasu. Piłka autowa.
Piłka autowa. Kulabukhov dłuższe miał te pojedynki, aby dostać się tutaj do e, finału. Państwo jeszcze może na chwileczkę szybciutko popatrzmy na drabinkę, jak to przebiegało, jak panowie po kolei przechodzili kolejne etapy gier. No i mamy Pavlo Kulabukhowa cztery trzy, cztery dwa ze Staszyńskim w ćwierćfinale, po trzech setach z Marcinkowskim, w dwóch setach z Samborowskim, dwa gemy stracił z Inertem na początku rano, natomiast nasz drugi uczestnik finału Dzudzewicz cztery zero, cztery zero z Miotkiem, potem również dość łatwo z Chojnackim. Naciął się na Kerysa w ćwierćfinale, tam potrzebny był super tiebreak, podobnie jak w oglądanym niedawno meczu z Górką. A więc taką mieli drogę obaj panowie, aby znaleźć się w finale turnieju w Poznaniu. Pavlo Kulabukhov w pierwszym swoim meczu, który ja dzisiaj oglądałem z jego udziałem, czyli meczu półfinałowym z Janem Marcinkowskim. Piłka w korcie, piłka w korcie, po linii niesamowicie. Popatrzmy na powtórce, jak pięknie umiejscowił ją na e, miejscu. Ale nie. Jednak Maksymilianie, jaka decyzja? Piłka autowa. Gem Kulabukhov jeden zero. A więc Maksymilian naprawdę daje się tutaj, e, sprawdza te ślady. No i proszę spojrzeć, co tutaj, co tutaj było. E, wywołał piłkę w korcie. Kulabukhov kazał mu przyjść, sprawdzić ślad, no i Maksymilian zadecydował, że jednak piłka była autowa. A więc Może chce zwrócić, jak to się mówi, Maćku, to co <laughs> Pawlowi zabrał w półfinałach. Próbował przynajmniej, tak zdaniem pewnie samego Pawla, który jednak jest skromnym chłopakiem i tutaj żadnych e, pretensji do naszego arbitra nie miał.
No, największym zaskoczeniem był ten szok pomeczowy tego <laughs> Maxia, który wziął miotłę i zaczął zamiatać <laughs> za Jankiem <laughs> kort.
Tak, syndrom, syndrom sztokholmski wtedy ujawnił się u Maksymiliana. Drodzy Państwo, piszcie w komentarzach, komu kibicujecie. My pozostajemy bezstronni oczywiście. Pawla znamy lepiej, ale to przecież nic nie oznacza. Bogdan Dzudzewicz dopiero pierwszy raz miał okazję zagrać w naszym turnieju, no i do tej pory nie przegrał. Wiesz co, to jest dość ciekawe. Jest jedynym graczem w polskiej lidze tenisa, który nie przegrał.
No, ciekawa sytuacja, ciekawe, czy tak dociągnie do końca.
A nie, przepraszam, jeszcze Kyrychenko, prawda? Kyrychenko, Majewski, tak, tak, bo to nowy cykl jest i potem finaliści nie mogą grać, więc jeszcze kilku takich by się znalazło, co nie przegrali żadnego meczu. No ale jeśli chodzi o graczy, którzy zagrali w Poznaniu, no to jedyny. Odbijają sobie panowie. Kulabukhov teraz zasygnalizował out. Znowu na przeczekanie będziemy mieli mecz, że Pawlo będzie czekał na błąd przeciwnika.
Wydaje się, że tak, że jeżeli ta, e, e, ta taktyka sprawdziła się w półfinale, to również teraz Pablo będzie przeczekiwał, szczególnie, że Bogdan jest chyba bardziej zmęczony. Wydaje się, że, że nawet ten okrzyk, że jestem bardzo zmęczony, świadczy o tym. I pokażę Bogdana z bliska. Zaglądnijmy mu w oczy. Tak jest, gramy. W ofensywie Bogdan. Widzimy, że Kulabukhov daleko za linią końcową. Ale nie wykorzystał tej przewagi sytuacyjnej. Do siatki Dzudzewicz, ale out.
Musi popracować na Bogdan nad celownikiem, bo na razie same punkty praktycznie, które zdobywa Kulabukhov są, e, wynikają z tego, że Bogdan wyrzuca je w aut. Mi kiedyś trener tenisa, jak miałem dwanaście lat, mówił taką jedną wskazówkę, może trywialną, ale ona jest dość prawdziwa. Jeżeli piłka ląduje na siatce, to znaczy, że zabrakło odwagi. Zazwyczaj, bo oczywiście nie, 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 nie zawsze, ale, ale, ale zazwyczaj tak jest. Natomiast jeżeli piłka ląduje w aucie, to odwagi jest zbyt dużo, <laughs> Macieju. Czy, czy zgadzasz się z tym stwierdzeniem?
Tak, tak, to jest, może być coś w tym, co ty mu tutaj mówisz. Hmm.
Musi może troszkę Bogdan Dzudzewicz e, zwolnić rękę, troszkę bardziej precyzji poszukać, a nie szukać siły. Natomiast e, Kulabukhov no, nie zmienia swojej taktyki, gra tak jak grał, także na przeczekanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Procentowe szanse przed tym finałem to było pięćdziesiąt pięć procent na Kulabukhowa do czterdziestu pięciu procent na Dzudzewicza, także lekkim faworytem jest Ukrainiec. No i zobaczymy, jak to będzie.
Ale co ciekawe, Bogdan powiedział, że on nie chce już kolejnej przerwy, kolejnego oczekiwania na mecz, chce to już mieć za sobą. Poprosił tylko o dziesięć minut przerwy. I po tych dziesięciu minutach pojawił się z powrotem na korcie. No i chyba coś, coś mu dolega. Już ten piąty mecz, jednak siódmy w ogóle od wczoraj, a piąty dzisiaj daje się we znaki, bo łydką zamachnął się i kilka razy, a grymas bólu na jego twarzy również się pojawił i znowu celownika nie ma. I znowu celownika nie ma. Rzuca w auty, a Kulabukhov sobie spokojnie czeka, obserwuje, chodzi, zbiera po te piłki i, i posyła ją później z powrotem na plac gry i tak jakby z jego twarzy nawet już można odczytać coś takiego, no weź tutaj, zepsuj mi tą piłkę, masz, trzymaj piłkę i, i, i wyrzuć mi ją w końcu w aut. No właśnie. Doświadczenie Pawła Kulabukhowa, zimna krew Ukraińca. Będzie miał problem, bardzo szybko będzie musiał wracać, bo on tutaj samolotem przyleciał do Katowic, potem z Katowic leciał, jechał drogą lądową do Poznania. Mówi, że szybciej się przekracza granicę w powietrzu <laughs> niż, niż w Korczowej.
No i jest to, jest to jakiś pomysł na, na, na podróżowanie. Również też słyszałem, że w pociągu też dużo szybciej się przekracza granicę, także nie polecamy drogi samochodowej.
O granicach dzisiaj mieliśmy już okazję porozmawiać. Dobra piłka teraz. A więc będziemy mieli dwa zero dla Kulabukhowa. Winner. Winner Paula.
Widzimy problemy tutaj z podudziem u Bogdana Dzudzewicza, który rozciąga się, walczy sam ze sobą. Zobaczymy, jak to się potoczy. Pablo.
Pablo zmienia rakietę w tej chwili. Coś się chyba, chyba nie wiem, czy naciąg pękł, tylko może weźmie sobie lżejszą, może cięższą. Potem się go spytamy, cóż to była za zmiana. Dwie rakiety wziął ze sobą.
Ciekawy komentarz tutaj zostawił nam, nie wiem, czy to analizowaliście, Piotr Laguna. Bogdan Dzudzewicz nie gra już dla siebie i nie sparinguje, jest trenerem dziewcząt różnych.
Piotr Łaguna, encyklopedia amatorskiego tenisa w kraju nadwiślańskim. Pozdrawiamy Allenstein cały, czyli dzisiejszy Olsztyn. Tam Piotr Łaguna mieszka. Tam gra w tenisa. A drogie korty.
I już na czacie obiecał, że będzie grał w Toruniu, także cieszymy się na spotkanie z tym sympatycznym mieszkańcem Olsztyna.
A drogie korty są w Olsztynie, bo pewnie ci, Maćku, nie mówiłem, ale przy planowaniu lokalizacji Olsztyn by tak trochę pasował nawet, północno-zachodnia część kraju. A tu się okazało, że korty droższe niż w Warszawie, przynajmniej na tym jednym obiekcie, na którym, którym jest w stanie w ogóle zorganizować jakikolwiek turniej, więc no może się tam naprawdę ludziom powodzi się na Warmii i Mazurach. Lubisz, Maćku, Mazury?
Byłem raz w życiu, także ciężko mi ocenić, czy lubię, czy nie. Myślę, że każde miejsce jest do polubienia. Tak jest out, tutaj yy, słusznie trzy zero. Czy to będzie turniej, yy, mecz do jednej bramki? Wszystko na to wskazuje. Problemy zdrowotne Bogdana Dzudzewicza, który łapie się coraz, coraz tutaj za, za nogę i mm, wydaje się, że, że po prostu przegrał ten mecz już w szatni. Miejmy nadzieję, że jeszcze się odrodzi i powalczy.
Tak, tak, może te dziesięć minut jednak wybiło go z rytmu na tyle mocno, że te dziesięć minut po półfinale, że nie potrafi się na razie na tym korcie odnaleźć. Paweł Kulabukow miał okazję jakby oglądać, skupić się na grze Bogdana Dzudzewicza, oglądając jego półfinał i pewnie gdzieś w pamięci miał te zagranie, które ustawił sobie w głowie, jak grać z Bogdanem Dzudzewiczem. No i na razie ten plan bardzo szczegółowo wykonuje. trzy zero prowadzi Lwowianin. Jeżeli wygra, to będzie to jego drugi wygrany turniej w Polskiej Lidze Tenisa. Przegrał tylko z Mateuszem Górskim, zdaje się. Nikt go inny nie zatrzymał. Przegrał z Mateuszem Górskim w ćwierćfinale Pucharu P L, e, Polskiej Ligi Tenisa dwa tysiące dziewiętnaście, letniej edycji w Warszawie na Olszynce Grochowskiej i e, wtedy akurat Paweł Kulabukow postawił, drodzy Państwo, na siebie dwieście złotych. dwieście złotych, że wygra. Można było maksymalnie stawiać sto złotych, ale Pawlo był taki sprytny. Widać, że Chłopak ma głowę do biznesu, że powiedział, że daje dwie stówy, bo stówa jest od niego, a druga stówka od jego dziewczyny. Dzisiaj z tą dziewczyną nie przyjechał. Pytałem się Pawla, gdzie jest twoja dziewczyna, a on mówi, że została we Lwowie.
No tak, także Pablo tutaj sam pojedynkę dołączył do grona tenisistów. No właśnie to jest ciekawostka, że Pablo nie mieszka w Polsce, tylko we Lwowie, a więc stamtąd dojeżdża na nasze turnieje i sam sugeruje, aby zorganizować takowy we Lwowie.
Tak, tak, turniej we Lwowie niedługo pewnie będzie musiał się odbyć, oczywiście pod egidą Polskiej Ligi Tenisa. A teraz Pawlo już w ogóle nie był zainteresowany, żeby do tej piłki biec, tylko żeby sprawdzić ślad. Może gdyby bieg, która byłaby jasna, woła Maksymiliana, popatrzmy na kamerze, jak to będzie wyglądać. Teraz powtórka i Maksymilian kuca sobie tutaj na linii końcowej. Pokażmy może kucanie Maksymiliana. Nie, nie było kucania Maksymiliana. Maksymilian znowu e, zadecydował. I jaka była decyzja Maksymiliana teraz?
Pod presją Maksymilian wywołał out. Możemy zrobić sondę. Kto głosuje za tym, że Maksymilian wyczyści kort po Pablu?
Tak, ci z Państwa, którzy nie oglądali meczu półfinałowego, <laughs> może przypomnijmy. Wyglądało to tak, że Jan Marcinkowski bardzo często nie zgadzał się z decyzjami Maksymiliana i prosił go o to, żeby sprawdził ślad i machał rakietą. No był taki bardzo ekspansywny w tych swoich wyrażaniu swoich odczuć. No i za każdym razem, kiedy wywołał Maksymiliana, to Maksymilian taki przestraszony, wystraszony przyznawał mu rację i zmieniał decyzję pod właśnie presją Jana Marcinkowskiego. Rzadko się zdarza, żeby sędzia zmieniał decyzję. Na przykład w żużlu to się chyba nie zdarzyło nigdy, żeby sędzia zmienił decyzję. Teraz w piłce nożnej czasami się zdarza, że jakiś arbiter cofnie na przykład żółtą kartkę, czy, czy pokaże drugą żółtą kartkę, ale to są w dalszym ciągu takie no, rzeczy szczegółowe mocno. Natomiast tutaj Max za każdym razem przyznawał rację Janowi Marcinkowskiemu i tak się wczuł w pomoc dla Jana Marcinkowskiego, że po zakończonym meczu w ogóle się niczym nie zajmował, tylko wziął jak gdyby nigdy nic szczotkę i przejechał po e, części kortu, na której grę skończył Jan Marcinkowski, a naprawdę coś niesamowitego to było, bo zawsze gracze sami <laughs> szczotkują, to Jan, Maksymilian wyręczył Jana Marcinkowskiego. Bardzo
Poczuł jakąś więź wspólną z Janem. Pozdrawiamy Jana, który pewnie nas ogląda e, i pewnie kibicuje przeciwnikowi Pawła Kulabukowa.
tak, tak. Grają panowie o zegarek Lacoste ufundowany przez firmę Time Trend, zegarek warty blisko tysiąc złotych, bo cena wynosi dziewięćset, nie pamiętam dokładnie ile, ale sobie Państwo mogą, mogą sprawdzić, ta marka jest na naszej stronie polska liga tenisa kropka p l, tam macie także szczegółowe wyniki wszystkich meczów, które odbyły się w Poznaniu, a wcześniej także podczas innych turniejów. Za dwa tygodnie widzimy się w Opolu. Przypominamy, że dla tych z Państwa, którzy zapiszą się nie dzisiaj, będziemy mieli taki drobny upominek. Jest pierwszy gem dla Bogdana Dzudzewicza. trzy jeden.
Niedziela z tenisem, z Polską Ligą Tenisa, to już powolutku taka tradycja, że sobota i niedziela można oglądać zmagania P L T. Ale bardzo fajny turniej w Poznaniu, zarówno jeśli chodzi o poziom gry, jak i całą tutaj otoczkę. Zresztą w Poznaniu zawsze są fajne turnieje, bo to fajne miejsce. Nad Wartą położone ponad półmilionowe miasto. Znowu się myli Kulabukhov. Czyżby Dzudzewicz znalazł sposób gry na Ukraińca? Tego jeszcze nie wiemy. Ale Pavlo musi się mieć na baczności. Ciasno, ciasno teraz zagrał Pavlo, ale tutaj przechytrzył go, przechytrzył go Bogdan Dzudzewicz. Znakomity drop. Będziemy mieli powtórkę, to Państwo ją zobaczą. Ale to może za chwilkę, bo teraz już Pavlo znowu posłał piłkę do gry i trafił? Trafił.
Trafił, trafił, trafił Pavlo i mm, walczy nadal w tym e, gemie, aby zakończyć pierwszego seta.
Ja się zastanawiam, jak Maksymilian podsumuje turniej. Zawsze na koniec jest takie podsumowanie monologiczne w wykonaniu naszego Maksymiliana. Siada sobie chłopak na krześle przed kamerą i mówi, co mu się podobało, a co mu się nie podobało, a co by poprawił. Taki jest właśnie nasz Maksymilian. trzy dwa. Dzudzewicz zbliża się dystansem, skraca już, tak to się mówi w piłce nożnej, gem kontaktowy.
Tak jest, gem kontaktowy, gem przełamujący, e, po przełamanie zwrotne, a więc e, teraz Bogdan Dzudzewicz będzie serwował, aby doprowadzić do rozgrywki tiebreakowej. E, no i kto będzie w niej lepszy? Na początku dajmy jeszcze szansę zaserwować Bogdanowi. Myślę, że doprowadzi do tej rozgrywki tiebreakowej.
dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć już, a więc jest dość późno. A musimy tutaj poinformować, bo jeżeli będziemy grali ponad dwanaście godzin, to, to nie wiem, czy nasz realizator sobie zdaje z tego sprawę, co się może zdać. A, ale zaraz tutaj pójdziemy. O której ruszyliśmy z transmisją, Ma-, Maćku?
Ruszyliśmy z transmisją o godzinie dziesiątej, a więc e, niestety zostaną urwane początkowe fragmenty e, nagrania, bo YouTube ma taką tendencję, że można nagrać tylko dwunastogodzinowy, dwunastogodzinowy, no, ciężko.
dwunastogodzinowy materiał. Za chwileczkę tutaj poinformujemy naszego realizatora, że taka jest potrzeba, aby tutaj nam przyszedł.
Bo realizator siedzi na wozie transmisyjnym.
Co zrobimy? Czy teraz będziemy robić nowy link na końcówkę finału?
Nie, nie Macieju, nagramy.
Nagramy ten finał dobrze. Także trzeba będzie go poinformować, żeby nagrywał.
Choć jak mówił pionier. Wow! Było blisko. O już, o już bardzo ciężko chodzi. Już coś się tutaj dzieje niedobrego. Jeszcze może adrenalina trzyma, ale Bogdan Dzudzewicz jest, drodzy Państwo. Maciej Łuczak mi kiedyś powiedział, że on po wielkim finale w Warszawie po trzech dniach wstał z łóżka.
Tak? Nie słyszałem tej historii. <laughs>
Tak mocno był wycieńczony jego organizm. Pozdrawiamy Macieja. Notabene poznaniaka mieszkającego na co dzień w Warszawie. Też potrafi komentować tenis ziemny. Głęboki oddech Dzudzewicza. Na nic się zdał, piłka poszybowała na siatkę. Zostawcie nam łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, o to was bardzo prosimy. Świetnie.
Tak jest, Bogdan Dzudzewicz daje sobie sygnał do ataku. Całkiem inaczej ogląda się takie właśnie obrazki niż obrazki łapiącego się za różne części ciała Bogdana. Liczymy, że Bogdan dociągnie ten finał do końca, że powalczy i że być może otrze się o zwycięstwo, a może nawet zwycięży w tym meczu.
Piszcie też, w jakich miastach nas oglądacie i e, czy chcielibyście turniej w swoim mieście. Zbliża się, drodzy Państwo, piłką dostał <laughs> Bogdan Dzudzewicz, ale to przez, przez przypadek oczywiście. E, Paweł podawał piłkę, no i ta po koźle uderzyła w czoło albo w potylicę, gdzieś w tych rejonach, gdzie często różni przestępcy umiejscawiają kulki. Pod skronią, dokładnie. Wow! Pięknie, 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 ale już nie ma siły tutaj Bogdan. Niestety coraz gorzej to wygląda, ale z niesamowity, niesamowity wyczyn. Teraz popatrzmy na powtórce. Wspaniale to Kulabukhov rozpracował.
No i mamy set. Mamy seta dla Pavlo Kulabukhowa, który już jest jedną rączką, jedną nóżką na najwyższym stopniu podium dzisiejszego turnieju.
Tak, Pavlo Kulabukhov odciera teraz pot ze swojej twarzy ręcznikiem. Jeszcze raz powtórka tej ostatniej piłki pierwszego seta. Walczył jak mógł Bogdan Dzudzewicz, ale Kulabukhov tak go wyrzucił na stronę backhandową, że potem miał cały kort do dyspozycji, no i nawet troszkę można powiedzieć zaryzykował, bo uderzył tą piłkę nie na długość, a na szerokość, to zawsze jest troszkę uderzeniem cięższym, ale bez problemu sobie poradził. cztery dwa Pavlo Kulabukhov. Czy to będzie drugi turniej wygrany przez Ukraińca? Wygrał w Rzeszowie, wygrał inauguracyjny turniej w ogóle wczoraj podczas konkursu, które konkursy towarzyszą, jeżeli ktoś kiedyś będzie na miejscu na Polskiej Lidze Tenisa, to zobaczy, że wprowadziliśmy różne nowe rzeczy i są między innymi konkursy, podczas których można coś wygrać. No i jedno z pytań właśnie brzmiało, jak się nazywał pierwszy historyczny zwycięzca turnieju Polskiej Ligi Tenisa. Oczywiście był to Pavlo Kulabukhov. A czy ty, Maćku, na przykład znasz pierwszego mistrza świata w piłce nożnej?
Pierwszym mistrzem, mistrzem świata w piłce nożnej jest Urugwaj, który zapisał się już w annałach tej dyscypliny. Tak samo Pavlo Kulabukhov już na zawsze będzie pierwszym zwycięzcą Polskiej Ligi Tenisa. Także to jest dla nas postać niezwykle ważna, niezwykle cenna i cieszymy się, że wciąż występuje w naszych turniejach i robi to z takim powodzeniem, że przyjechał do Poznania, ograł tutaj największego faworyta i matadora Jana i jest w finale z Dzudzewiczem.
Tak jak Mieszko Pierwszy, pierwszy władca Polski. Urodzony w Gnieźnie chłopak. Zbudował nam kraj nad Wisłą, nad Wartą. Teraz także zahaczamy troszkę o San, Bug, Odrę, a więc poszerzył się. Niestety Mieszko, sympatyczny młodzieniec, nie dożył już tych czasów. Tutaj właśnie
Czyli porównuję, że Pavlo Kulabukhov jest takim Mieszkiem pierwszym Polskiej Ligi Tenisa.
dokładnie tak. Natomiast Mateusz Górski jest takim pierwszym Bolesławem Chrobrym, takim koronowanym królem.
Tak jest, tak jest. Mateusza Górskiego również zapraszamy do udziału w turniejach. No fajnie by było, jakby mistrz letniej edycji wystąpił w jakimkolwiek turnieju i zagrał w wielkim finale.
Pavlo Mieszko Pierwszy Kulabukhov zbiera punkciki, kolekcjonuje je w tym drugim secie.
Pozdrawia. Marku, również Ciebie pozdrawiamy. Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Dębna. Biesiadnik i Radosław są na stanowisku i oglądamy ten wspaniały, wielki finał.
Gem dla Dzudzewicza. jeden zero Bogdan prowadzi.
O, Pavlo ma nawet dwa ręczniki. Wcześniej miał in-, innego koloru, teraz innego koloru. Będzie musiał bardzo szybko wracać później. Mówił, że trzeba oszczędzić troszkę mu możliwości rozmawiania, żeby ten wywiad pomeczowy był krótki, bo Pavlo ma pociąg. Pociągiem wraca. Dokąd nie powiedział jeszcze, bo nie było na to czasu, ale na pewno się dowiemy, wypytamy go, dokąd jedzie i pozwolimy, wręczymy zegarek, że oczywiście wygra. To nie jest powiedziane, że on to wygra. Teraz w drugim secie jest w zapałach, ale jak będzie grał tak jak teraz, no to wygra. Bo mocną bronią Pawła jest właśnie granie kątowe, które znowu nam zaserwował w tym meczu, w tym pojedynku. A jak ktoś sobie myśli, że turnieje Polskiej Ligi Tenisa mają za wysoki poziom i że to nie są dla nich, to proszę się nie martwić, ponieważ w Polskiej Lidze Tenisa dużo meczów jest dla każdego, a przede wszystkim nawet ja, jako bardzo słaby tenisista, wygrałem kiedyś gema z Pawłem Kulabukowem, a więc wyjść na kort i wygrać z kimś gema to już nie jest tak trudno. A jak ktoś potrafi wygrać gema, to powinien potrafić wygrać też cały mecz, bo to
Tak, dokładnie. Wiemy, że <laughs> set składa się w naszym wypadku z czterech gemów, więc jeżeli wygrasz jednego gema, to mógłbyś wygrać też drugiego, trzeciego i czwartego. Także zapraszamy, zachęcamy. Wiadomo, że na końcu gdzieś ci najlepsi okazują się najlepsi, ale każdy ma szansę zagrać. Według mnie to fajna, e, fajne e, zmierzenie się z własnym sobą, że trenowanie, trenowanie, a nagle jedzie się na turniej i mierzy się z innymi zawodnikami, w tym tak znanymi, renomowanymi jak na, jak na Polskę, jak Bogdan Dzudzewicz oraz Pavlo Kulabukhov.
Kulabukhov, Mieszko pierwszy Polskiej Ligi Tenisa. O, co on zrobił teraz? Bardzo dobre zagranie. Pawlo, taki spinik, delikatny, podciągnięty. I jeden jeden. Drugi set. Ja, drodzy Państwo, już z Państwem będę musiał na chwileczkę żegnać, ponieważ e, późna godzina. Do Warszawy jutro trzeba wstać. Niestety obowiązki szkolne wzywają. Pozdrawiam mojego tatę i moją mamę, jeżeli to oglądają, bo tak, tak, zmusili mnie, poprosili mnie o, o dokończenie studiów, więc Radeczek jako posłuszny syneczek te studia sobie kończy. Myślisz, Maćku, że studia są ważne w życiu?
Tak, myślę, że studia są bardzo ważne, także Radku, możesz powolutku już się zbierać, bo długa podróż przed wami. My tutaj jeszcze zostajemy do jutra rana, jeszcze będziemy biesiadować, będziemy sobie siedzieć tam w tym pokoiku, będziemy sobie zaglądać, będziemy sobie oglądać te, ten finał, będziemy patrzeć, analizować i będziemy się cieszyć tym, co, czego dokonaliśmy.
Wow, nieczysto wziął na rakietę, chyba naciąg poszedł, nie, nie poszedł naciąg, nieczyste uderzenie. Po prostu, ale dźwięk był taki, jakby tutaj coś strzeliło. Maćku, oddaję Ci głos, zakładam Ci słuchawki na buzię i do usłyszenia. Słyszymy się za dwa tygodnie w Opolu.
Także zostajemy sam na sam z tym wielkim finałem. W tym momencie mieliśmy zbliżenie na Bogdana Dzudzewicza, który widzimy całkiem inaczej w tym secie się porusza. Nie widać już tego grymasu twarzy. Jeszcze tam gdzieś klepie się po nodze, ale wydaje się, że, że jest w lepszej formie. Co ciekawe, lepiej mu idzie w gemach serwisowych Pavlo Kulabukova niż w swoich własnych. Czyli po prostu odbija siłą Kulabukowa, a sam swojej już tak dużo nie daje tutaj. Zachęcam, zachęcam do pisania, do pozdrowień, szczególnie mm, tych, którzy tutaj z nami są, którzy oglądają, którzy są od rana. No, Radosława już nie ma. Jakie studia Marcin Kajda? O, to się dowiesz y, za dwa tygodnie, bo ja sam nie wiem, cóż to za studia. Adrianna Mazur, Szerokiej Drogi Radku.